Freddie Mercury, charyzmatyczny frontman zespołu Queen, niezapomniany głos rocka, narodził się jako Farrokh Bulsara na Zanzibarze. Jego droga kariery rozpoczęła się w Indiach, a potem w Wielkiej Brytanii, gdzie spotkał Davida Bowiego i dołączył do zespołu Smile, przekształconego w Queen. Odkryj nieznane fakty z początków jego kariery i związki z legendarnymi artystami. Kiedy słyszymy nazwę Queen, nie przychodzi nam na myśl postać Elżbiety drugiej, lecz niezwykły Freddie Mercury. Choć jego prywatne życie zakończyło się dramatycznie, już od trzech dziesięcioleci zarówno środowisko muzyczne, jak i oddani fani pamiętają jego niezrównany wkład w świat muzyki. Jego życiorys nieodwołalnie zapisał się na kartach historii rocka, a jego głos jest jednym z tych, które najczęściej rozbrzmiewają w naszych domowych przestrzeniach odsłuchowych. Freddie Mercury, błyskotliwy muzyk i wyjątkowy wokalista, potrafił z niezwykłą maestrią kreować swój sceniczny wizerunek, stając się ikoną popkultury. Jego ekspresyjny styl i talent wdarły się na scenę z siłą, porywając serca niezliczonych miłośników muzyki na całym świecie. Ale skąd wyłonił się ten fenomen? Przyszedł na świat jako Farrokh Bulsara w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym na malowniczej tanzańskiej wyspie Zanzibar. Jego rodzice, Bomi i J. Bulsara, byli wyznawcami zoroastryzmu, najstarszej monoteistycznej religii, która istniała na naszej planecie. Freddie miał młodszą siostrę, Kashmirę Cook, z którą dzielił dzieciństwo. Lata młodzieńcze spędził w Indiach, uczęszczając do prywatnej szkoły, która uformowała jego wrażliwość artystyczną. Gdy osiągnął pełnoletność, los rodziny skierował ich w stronę Middlesex w Wielkiej Brytanii, gdzie rozpoczęli nowy etap życia. Freddie kontynuował edukację w Ealing College of Art, miejscu, które miało ogromny wpływ na jego przyszłość. Właśnie tam po raz pierwszy jego droga przecięła się z drogą młodego Davida Bowie. Podczas jednego z dni Ziggy Stardust, alter ego Bowiego, zaszczyciło mury kampusu swoją obecnością, dając koncert pełen emocji. Młody Farrokh, pełen determinacji, aby wejść do świata muzyki, zgłosił się jako ochotnik do pomocy przy sprzęcie Bowiego. To było dla niego niezwykłe doświadczenie, które jeszcze bardziej rozpaliło jego pragnienie osiągnięcia czegoś wielkiego. Już wtedy pokazywał swoje zamiłowanie do muzyki, grając na pianinie dla kolegów z uczelni, próbując każdego dnia rozwijać swój niebywały talent i artystyczną wizję. Determinacja, pasja i niezwykle charyzmatyczna osobowość Freddiego sprawiły, że na zawsze wpisał się w kanon legend światowej muzyki, a jego głos pozostał jednym z najczęściej rozpoznawanych dźwięków w historii. Opowieść mówi o spotkaniu dwóch legendarnych muzyków. Po pierwszym, niezwykłym spotkaniu na pewnym przyjęciu, los ponownie połączył ich drogi, tym razem na znanym targowisku Kensington Market. Było to miejsce, gdzie Freddie Mercury zajmował się sprzedażą butów, a w tym samym czasie David Bowie, poszukując nowej pary obuwia, również się tam zjawił. Okazało się, że buty, które mu się spodobały, były poza jego zasięgiem finansowym.
W odpowiedzi na tę sytuację, Freddie, w swoim wielkodusznym geście, postanowił sprezentować mu upatrzoną parę. Reszta tej niezwykłej znajomości stała się legendarna, a ich wspólne dzieło, jakim jest Under Pressure, do dziś rozbrzmiewa na całym świecie. Rok, w którym Freddie ukończył naukę, był dla niego momentem przełomowym, a w następnym roku jego uwagę przyciągnął jeden z zespołów muzycznych. Był to zespół o nazwie Smile, który na tyle go zafascynował, że niemal nie opuszczał jego członków na krok. W skład zespołu wchodzili gitarzysta Brian May, perkusista Roger Taylor oraz basista Tom Staffell. Freddie orbitował wokół tej grupy niczym planety wokół gwiazdy. Przełomowy moment dla zespołu nadszedł, gdy Tom Staffell postanowił odejść z zespołu. Jego miejsce zajął Freddie, co było początkiem nowej ery. Stał się głównym wokalistą, wprowadzając do zespołu świeżą energię. Niedługo później do zespołu dołączył także basista John Deacon, a skład uformował się w kompletną całość. Mimo że początkowo mieli trudności z zdobyciem uwagi wytwórni płytowych, debiutancki album pod tytułem Queen w końcu ujrzał światło dzienne po dwóch latach. Razem z wydaniem płyty narodziła się nowa gwiazda brytyjskiej sceny muzycznej. Farrokh Bulsara przyjął pseudonim Freddie Mercury, na dobre zapisując się w historii muzyki. Jego twórcza dusza przejawiła się również w innych dziedzinach. To on sam stworzył słynny herb zespołu, który był symbolem ich jedności. W projekcie każdy z członków zespołu znalazł swoje odzwierciedlenie, krab symbolizował Briana Maya, lwy odpowiadały Johnowi Deaconowi i Rogerowi Taylorowi, natomiast wróżki towarzyszyły Mercury'emu. Nad wszystkim czuwał majestatyczny Feniks, górujący nad resztą znaków. Odnalezienie siebie w miłosnych zaułkach to wyzwanie, które przytrafiło się Freddiemu. W tych burzliwych czasach spotkał on pewną kobietę. Była nią Mary Austin, a między nimi zawiązała się prawdziwa, głęboka więź oparta na szczerości i emocjonalnej bliskości. Jednak kilka lat później Freddie zdobył się na odwagę i wyznał Mary, że czuje pociąg do mężczyzn. W trakcie tej intymnej rozmowy wyznał jej, że identyfikuje się jako osoba biseksualna. Mary, z wrażliwością rozumiejącej przyjaciółki, odpowiedziała, że sądzi, iż jest gejem. Chociaż ich ścieżki miłosne rozeszły się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku, ich przyjaźń przetrwała próbę czasu, a Mercury do ostatnich chwil życia cenił ją jako jedną z najbliższych osób. W dowód przywiązania napisał dla niej wzruszającą balladę zatytułowaną Love of My Life. Freddie Mercury, lider zespołu, który podbił serca wielu, był również związany z niezwykłą przyjaźnią z księżną Dianą. Choć wspólne zdjęcia pary z lat osiemdziesiątych pojawiały się sporadycznie w mediach, dopiero lata później światło dzienne ujrzały plotki na temat ich bliskiej relacji. W dwa tysiące trzynastym roku książka autorstwa Cleo Rocos zatytułowana The Power of Positive Drinking rzuciła nowe światło na tę historię, sugerując, że to niecodzienne uczucie było jak najbardziej autentyczne. Łączyła ich pasja do popularnego serialu Złotka.
Cleo opisała także legendarną noc, kiedy Mercury, z wrodzonym sobie humorem i brawurą, przebrał Dianę za kogoś z pozoru nierozpoznawalnego, co pozwoliło im cieszyć się sobą niezakłóconą swobodą w jednym z topowych klubów nocnych, unikając ciekawskich spojrzeń. Czy ta opowieść w pełni oddaje prawdę? Na to pytanie być może nigdy nie znajdziemy odpowiedzi. Jedno jest jednak pewne, Freddie miał w sercu szczególne miejsce dla swych czworonożnych przyjaciół. Wydając swój pierwszy solowy album M R, Bad Guy w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku, zadedykował go kotu Jerry'emu oraz innym czworonożnym towarzyszom Tomowi, Oscarowi i Tiffany, przekazując wszystkim miłośnikom kotów z całego wszechświata swoje ciepłe uczucia, a do tych, którzy nie podzielają tej sympatii, skierował mniej przyjazne słowa. Każdy, kto znał Freddiego Mercury'ego, doskonale zdawał sobie sprawę z jego niezwykłej miłości do kotów. Ta pasja była tak intensywna, że gdy wyruszał w trasy koncertowe, nie zapominał o swoich futrzastych przyjaciołach i zwykł do nich dzwonić, sprawdzając, jak się mają. Dla niego te zwierzęta były niczym własne dzieci. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku ukazał się album zatytułowany Innuendo, który zawierał kolejny utwór będący hołdem dla jego ukochanych kotów, piosenkę Delilah. Nie trudno zgadnąć, o kim dokładnie traktował ten utwór. Oczywiście, była to jedna z jego kocich półpiłek. Jednak życie Freddiego Mercury'ego skrywało także mroczne tajemnice. W roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym świat artysty zatrząsnął się w posadach, gdy dowiedział się o swojej diagnozie AIDS. Rok później to, co początkowo było jedynie plotkami, zaczynało przybierać coraz bardziej rzeczywiste kształty. Widoczna utrata wagi oraz sił była aż nadto zauważalna, lecz mimo to Freddie przez lata skutecznie ukrywał przed światem swoją chorobę. Postanowił, że to delikatna kwestia pozostanie sekretem, konsekwentnie dementując wszelkie pogłoski. Dopiero dzień przed swoją śmiercią muzyk wyznał prawdę. Wydane przez niego oświadczenie miało ogromny społeczny oddźwięk. Spod naporu licznych spekulacji chciałbym oficjalnie potwierdzić, że przeszedłem badania na H I V i zostałem zdiagnozowany z AIDS. Przez długi czas uważałem za właściwe zachowanie tej informacji jedynie dla siebie i najbliższych, dla ochrony ich prywatności. Jednak nadeszła chwila, by moi przyjaciele oraz fani na całej kuli ziemskiej poznali prawdę. Pragnę, by wszyscy włączyli się w tę walkę z tym okrutnym schorzeniem wspólnie ze mną oraz moimi medykami. Freddie Mercury zmarł w swoim ukochanym domu, znanym jako Garden Lodge, dwudziestego czwartego listopada tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Początkowo przyczyna jego odejścia nie była całkiem jasna, jednak wkrótce świat dowiedział się, że jego śmierć była wynikiem zapalenia oskrzeli, będącego skutkiem komplikacji związanych z AIDS. Zmagania artysty z chorobą i jego niezwykła odwaga pozostały na zawsze w pamięci fanów.
Freddie Mercury pożegnany został zgodnie z tradycją zoroastryjską, zorganizowano bowiem mszę, która oddała hołd jego wierzeniom. Tajemnicą otoczone jest miejsce, gdzie spoczywa jego ciało, ponieważ sam Mercury wybrał lokalizację swojego grobu, a wiedza o tym została powierzona jedynie jego serdecznej przyjaciółce i miłości jego życia, Mary Austin. Po jego śmierci jego legenda nie zgasła, lecz przeciwnie, wzmocniła świadomość ludzi na temat AIDS, stanowiąc swoisty punkt zwrotny w walce z tą chorobą. Publiczne oświadczenie Freddiego w ostatnich chwilach życia oraz jego odejście wstrząsnęły światem jego fanów, wywołując falę żałoby. Jednocześnie skupiły uwagę na problemie AIDS, zachęcając ludzi do podjęcia działań. Po pewnym czasie członkowie Queen postanowili ponownie wydać singiel Bohemian Rhapsody, osiągając niebotyczną sprzedaż. Dochody, które przekroczyły milion funtów, zostały ofiarowane na rzecz organizacji charytatywnej Terence Higgins Trust. Freddie pragnął, by jego śmierć stała się katalizatorem zmian na lepsze i przyczyniła się do zwiększenia świadomości na temat wirusa H I V. Jego wizja stała się rzeczywistością, jego odejście nie tylko otworzyło oczy wielu ludziom na świecie, ale i pobudziło do działania, zbierając znaczące fundusze na badania, wsparcie dla osób zmagających się z tą chorobą oraz edukację społeczną. Szef organizacji wspominał, że jego śmierć miała głęboki wpływ na zwiększenie dotacji i zainteresowania kwestią AIDS. Niedługo po odejściu Freddiego zorganizowano ogromny koncert charytatywny, znany jako The Freddie Mercury Tribute Concert. Na scenie wystąpili artyści, którzy byli bliscy jego sercu, interpretując jego utwory dla tłumów oddanych fanów zespołu, co ponownie skierowało światła Jupiterów na problematykę AIDS. Jego przedwczesne odejście zmotywowało również muzyków Queen do utworzenia organizacji The Mercury Phoenix Trust. Działa ona do dziś, wspierając osoby dotknięte AIDS i intensyfikując działania na rzecz edukacji w tym zakresie, kontynuując tym samym dzieło i dziedzictwo, które Freddie rozpoczął swoim talentem i odwagą. Głos Freddiego Mercury'ego jest niezwykle wyjątkowy i zasługuje na godną, wręcz królewską oprawę muzyczną. Każdy z nas zdaje sobie sprawę, że ta niezwykła barwa wymaga najwyższej jakości sprzętu, by móc oddać pełnię jego muzycznego geniuszu. Gdybyś poszukiwał nowego odtwarzacza C D bądź doskonałych słuchawek, które otoczą Twoje uszy wspaniałym dźwiękiem, odwiedź jeden z naszych sklepów, gdzie znajdziesz wyśmienity sprzęt, idealny dla prawdziwie królewskiej muzyki. Niech zatem brzmienie królowej pozostanie wiecznie żywe i porusza nasze serca na nowo. Nawet najdrobniejsze detale, takie jak krystaliczne czystości tonów czy głębia basów, powinny być dopieszczone z największą precyzją, aby uczcić to niezwykłe dziedzictwo. Zasubskrybuj po więcej opowiadań.